Plecy!
Jeszcze... A!
Biorę hosta.
<laughs> Nikt tego nie widział. Chłopaki, mieli, nie mieliście, nie może tak wyglądać.
Widziałem. Jedynie...
O! O!
O.
Jest dwóch! Jeden na jeden, to jest do wygrania. Co za banda debili. Chodź tu ze mną długą.
Stój, nie pik.
Dobrze, że Muri ma tego shifta.
Fajny.
Ej, Venture!
Mid dead. Co?
Gdyby gdy on nie miał tego flasha, to byś umarł.
Ała.
Co?
Jaki fart!
Nie, ja po prostu lepszy jestem.
Miał.
Patrz kuchnię.
Patrzę. Jaja mnie swędzą.
Przykro.
To się podrap.
Nie mogę, bo stoję. Albo dobra.
Dzieci.
Palę śmiecia. Kurwę Żyda. O.
Ulecz się. Stara dobra taktyka. O, o.
A gdzie tu ten host? A dobra.
Dobrze, jeszcze jeden. O!
Ej, dobra, ty to my ten.
Muri jak koksi, co jest?
Panowie, sorry, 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 nie mogę, od...
No.
nie odbieram cię.
Cicho, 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 cicho! Cicho, cicho!
Cicho, nie płacz, nie płacz, nie płacz.
Nie wiem, dobra, wychodzę z tego Discorda, wy jesteście tak umysłowo, nawet nic nie słychać przez was.
Dobra, zamknij ryja, gościu.
Przecież nikt się, nikt się nie odzywał oprócz Muriego.
Zamknij ryja, gościu w niebieskim tekście, kurwa.
Ale Muri jest taki głośny.
<laughs>
Dobra, cicho, jednokoszulkowcu.
Kurwa, po prostu...
Ale K B dobrze, pał niebieski technis, no to trochę cringe.
No, niebieski człowiek wygląda jak Jay z Lego Ninjago, jak chodzi. Arabski.
Dobra.
Dwóch nam idzie dead.
Dobrze.
Pingwinki robią. U, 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 u. Michał, jak robią pingwinki?
Mid dead trzy. No czemu idziesz ze mną?
Morda!
Dobrali się. To weź fejkuj, że jesteś A D V-em.
Nie wiem.
Dobra, nie wiem.
Sam to wygram.
No w sumie dobra.
<laughs>
Taka ostatnia runda.
Znaczy nie zraszuję, znaczy nie zraszuję, ale zrobię tak coś śmiesznego.
Czarny zakładniku, piękny. Jesteś taki cudowny.
No i wygrałem. A pompa, ale low jest na schodach.
Nie, ja nie gram bezpiecznie, nie lubię.
Brawo.
Zabiję się.
Sprawdź tego profil.
Ha!
Trzech tu weszło, trzech tu weszło! Armia tam weszła! Idźcie, idźcie po zakładnika!
No scope. Zabiłem!
A to, to jest Silver Gaming.
K B, wal go, ani się zastanawiasz. Wychodzą.
Pał, pał, pał.
Dobrze, jestem najlepszy! A to. Niemiecki sukinsyn, dawaj go.
Dobra, rewolwer.
Obity jest, obity jest. Ruska kurwa jest obita, po lewo.
Coś ty zrobił! Nie wierzę, nie wierzę!
Dobra. Lucky Luke.
Wypierdalaj, wypierdalaj, zamknij się, zamknij się.
U mnie jest na pewno jeden.
Wjechał smoke.
Teraz. Nie.
Kurwa.
Ale ta pes...
Forma dzisiaj widzę siedzi u każdego. Ja na, ja tylko na Tuska. O! Dogę naprawdę zabiję go sekundę.
O, cześć. O Jezu! <laughs> O Jezu, Gaby. O Jezu. Obity jest na konekcie. Nie, wyłożyłem się teraz się chujowo strasznie.
O, dzięki za najda, ty widziałeś to?
No widziałem, tak.
Kurwa.
Dostawa, stary.
Kurwa, kto to rzucił?
O!
Kto to rzucił?
Najdy!
<laughs> Jak ja!
<laughs>
Kto rzucił tego Mołotowa? D, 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 D i Dogę.
Zaporowy ostrzał.
Razem rzucili nogę. I want to live like... Ale co on gada w ogóle?
Nie wiem.
Te, ta ukraińska szmata.
Dobrze.
Dobra,
LOL!
No.
może tu grę chyba.
To może mieć zero.
On tu ma hosta nad tym.
Szyszeczka.
Skanuj, skanuj. Brawo!
To było pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Zawsze dobrze poradzę. A potem ja się będę tłumaczył. Nie no, proszę pana.
No.
Skąd ja miałem wiedzieć, tylko żartowałem.
Uuu, ty, kurde, jesteś podejrzany.
<laughs>
Ko-
No Overwatch zaraz będziesz mieć znaka.
Weź.
A już nie ma chyba Overwatchy, nie?
Nadciąga Marcel!
Jeszcze dwóch na konekcie, dwóch na midzie jest.
Nadciąga Marc.
Ciu, ciu, ciu. O!
Na stopy się musiał spojrzeć.
Chciałem broń zmienić.
Kolanko, kolanko.
Dawaj, nie no dobra, nie raszujcie ich.
Nie no, spokojnie, to można trzymać.
Niech się tam wystrzelają. Pa Ojeju.
No
Nie, dobrze jest, o co ci chodzi.
<laughs> Okej. No bo nie wiem.
Chyba. Ta, ale żeś jebnął.
Skąd ty to wiedzieć, Palacie?
Bo widziałem jego nogi. Kurwa, plecy, co?
To jest.
Jako, ja...
Oj, gromowiec.
Connect, lewo, lewo, lewo.
Mi wyjebał.
Kurwa, jak z Duel Better.
Dałem dupę.
Po bani jestem. O, trafiłem!
Leży
Flashuję.
Tylko my tu jesteś.
dwójka.
Naprzód, naprzód.
Angard, angard, chłopaki, angard, do przodu.
Dwójka leży.
Do przodu, do przodu, idź, idź, idź.
Ile, ile naprawdę to jest...
Dobrze!
Nie
Jeden na longu,
Chodźcie!
wierzę w to.
jeden na longu ma zero, jeden na longu ma zero, jeden na longu ma zero.
Jeden ma kompletne zero.
Do plecy! Chłopaki! Kurwa.
Brawo.
Co to było?
Bingo.